Cześć, witajcie w nowym filmie. Szacuje się, że istnieje około dwieście pięćdziesiąt tysięcy gatunków zwierząt, które posiadają jakąś formę jadu, wśród nich są węże, pająki, owady i inne. Można je znaleźć na całym świecie, od wsi po ocean. Jedno jest pewne, wolelibyście się na nie nie natknąć. Dzisiaj przedstawimy Wam dwadzieścia pięć najbardziej jadowitych zwierząt na świecie, abyście wiedzieli, na które z nich uważać, gdy następnym razem się na nie natkniecie. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia pięć. Niemrawiec prążkowany to jadowity wąż występujący głównie w Azji Południowo-Wschodniej. Rozpoznasz go po czarno-białym, pasiastym wzorze. Są aktywne w nocy i możecie być zaskoczeni, gdy dowiecie się, że polują również na inne węże. Uważaj, aby przypadkowo nie nadepnąć na węża, ponieważ jego jad może spowodować osłabienie mięśni, problemy z oddychaniem, a nawet śmierć. Numer dwadzieścia cztery. Żółw szylkretowy to żółw morski wymieniony jako gatunek zagrożony. Chociaż sam żółw nie jest trujący, należy zachować ostrożność podczas jego spożywania. W rzeczywistości w niektórych krajach, w tym w Chinach, jest to przysmak. Żółw zjada gąbki z oceanu, które mogą być trujące i chociaż sam nie cierpi zbytnio, to toksyny nie rozkładają się w jego ciele. Numer dwadzieścia trzy. Możecie być zaskoczeni, że tak mały owad jak pryszczel lekarski może powodować różne choroby, gdy jego toksyczna ciecz wejdzie w kontakt z ludzkim ciałem. Nawet jeden gram może być niebezpieczny dla ponad pięciu tysięcy osób. Ich ukąszenia powodują głównie alergie, ale mogą wystąpić również inne reakcje fizyczne, takie jak uszkodzenia serca lub nerek. Numer dwadzieścia dwa. Azjatyckiego zaskrońca tygrysiego można rozpoznać po wzorze przypominającym tygrysa na skórze i występuje głównie w Azji Południowo-Wschodniej. Wąż na ogół nie jest agresywny wobec ludzi, ale jeśli przeszkadzasz lub zagrażasz im, mogą stać się niezwykle niebezpieczne. Jeśli cię ugryzie, ciało otrzymuje poważne zatrucie, które może prowadzić do różnych konsekwencji, takich jak uszkodzenie nerek, osłabienie mięśni, paraliż i więcej. Numer dwadzieścia jeden. Pokolec strojny zawdzięcza swoją nazwę, ponieważ ma wiele kolców na ogonie, które przypominają noże. Znalezione głównie w tropikalnych i subtropikalnych wodach, te ryby morskie są znane z jasnych kolorów i wydłużonego ciała. Jej kolce są trujące, a jeśli osoba jest użądlona, może to spowodować silny ból i obrzęk. To na szczęście nie jest śmiertelne, ale możesz być sparaliżowany. Numer dwadzieścia.
Pacyfotryton szorstki to gatunek traszki, która żyje głównie w lasach Ameryki Północnej. Ich skóra wytwarza toksyny, których używają przeciwko drapieżnikom, ale też najlepiej nie dotykać ich gołymi rękami. Jest ona również znana z ich zdolności do regeneracji kończyn i innych części ciała, co czyni je popularnym gatunkiem do badań naukowych. Numer dziewiętnaście. Fletowiec to ptak występujący na Nowej Gwinei i pobliskich wyspach. Są znane ze swojego jasnego koloru i są jednym z niewielu trujących ptaków na świecie. Trucizna produkowana przez ptaka i znajdująca się w ich skórze i piórach może spowodować paraliż u ludzi, jeśli go dotkniesz. Numer osiemnaście. Kukang to grupa małych naczelnych występujących w Azji Południowo-Wschodniej i części Chin. Są znane ze swoich dużych oczu i słodkości. Ale uważaj, mają trujące ukąszenie, które może spowodować silny ból, obrzęk, a nawet reakcję alergiczną u ludzi. Dlatego będziecie zaskoczeni, że są ludzie, którzy nielegalnie przyjęli to zwierzę jako zwierzę domowe. Numer siedemnaście. Patelnica niebieskoplama to morskie zwierzę znalezione w głębokich wodach, które wygląda wyjątkowo z niebieskimi plamami. Jednak kolor nie ma nic wspólnego z jej pięknem, ale jest to znak dla wrogów, aby wiedzieli, że jest trująca i nie powinni jej dotykać. To morskie stworzenie ma bardzo trujące kolce na ogonie, które mogą powodować bolesne rany. Numer szesnaście. Oto kolejne zwierzę o jasnych kolorach, które jest śmiertelnie niebezpieczne. Salamandra plamista. Ogólnie rzecz biorąc, ten gad wygląda uroczo ze swoimi jasnymi kolorami, ale jak już wiesz, jasny kolor jest oznaką trucizny. Salamandry plamiste mają zdolność do rozpylania jadu w odległości trzydziestu centymetrów i atakowania wrogów. Trucizna następnie atakuje centralny układ nerwowy, powodując paraliż. Numer piętnaście. Flower urchin to kolczaste stworzenie morskie, które jest bardzo toksyczne w dotyku i jedzeniu. Jego trujące kolce zawierają neurotoksynę, która może powodować intensywny ból, a nawet paraliż u ludzi. Nurkom mówi się, żeby trzymali się z daleka, ponieważ jedno dotknięcie może być śmiertelne. Mimo to w niektórych kulturach pozostaje przysmakiem. Numer czternaście. Grzechotnik diamentowy jest jednym z najbardziej niebezpiecznych węży w Ameryce Północnej. Jeśli ten wąż ukąsi, ofiara nie ma prawie żadnych szans na przeżycie. Wąż ten używa swojego jadu przede wszystkim do polowania, ale w razie zagrożenia będzie się również bronił. sto miligramów to dawka wystarczająca do zabicia człowieka. Numer trzynaście.
Blarina południowa to jadowity ssak występujący głównie w południowo-wschodnich Stanach Zjednoczonych. Prawdopodobnie zaskoczy cię, że to małe stworzenie może być niebezpieczne. Posiada gruczoł produkujący jad, który paraliżuje swoją ofiarę. Chociaż nie jest niebezpieczny dla ludzi, ugryzienie może być bolesne. Numer dwanaście. Skrzydlica to jadowita ryba występująca w Oceanie Atlantyckim i Morzu Karaibskim. Jej trujące kolce są używane do obrony i polowania, a jad może powodować ekstremalny ból i obrzęk. Są one również znane jako gatunek inwazyjny na Karaibach i Zatoce Meksykańskiej ze względu na ich negatywny wpływ na rodzime gatunki i ekosystemy. Numer jedenaście. Żmija łańcuszkowa to jadowity gatunek węża występujący w tropikalnych regionach Azji. Wąż ten ma podobno wystarczająco dużo jadu, aby zabić ponad dwadzieścia osób swoim ukąszeniem. Jest on odpowiedzialny za dużą liczbę ofiar śmiertelnych w dzisiejszej Azji. Dzieje się tak dlatego, że ma tendencję do życia w bliskiej odległości od ludzkich osiedli. Numer dziesięć. Liściołaz żółty to płaz występujący w lasach deszczowych Kolumbii. Ma tylko pięć centymetrów wysokości i wyróżnia się ze względu na jasny kolor skóry. Jego kolor skóry jest ostrzeżeniem dla drapieżników, że jest trujący. Pomimo niewielkich rozmiarów jest uważany za jedno z najbardziej zabójczych zwierząt na świecie. Tylko dwa mikrogramy ich jadu wystarczą, aby zabić osobę. Numer dziewięć. Jako nurek możesz obawiać się nadepnięcia na jeżowca, ale bardziej powinny martwić cię szkaradnice. Ta ryba ma jad uważany za jeden z najbardziej trujących na świecie i występuje w wodach przybrzeżnych Oceanu Spokojnego i Indyjskiego. Na grzbiecie ma trzynaście trujących kolców, które mogą wywołać silny ból, paraliż, a nawet śmierć. Nie jest łatwo rozpoznać tę rybę, gdy jesteś w oceanie, ponieważ mogą one bardzo dobrze się kamuflować. Numer osiem. Mangrowiec brunatny jest wężem, którego istnieje kilka gatunków. Niektóre z gatunków są niebezpieczne, gdy je dotkniesz. Jad węża działa powoli i może to potrwać do czterdziestu ośmiu godzin, zanim zobaczysz pierwsze poważne objawy, w tym krwawienie, problemy psychiczne i nudności. Numer siedem. Gila to jedna z najbardziej jadowitych jaszczurek na świecie. Pochodzi z pustyń południowo-zachodnich Stanów Zjednoczonych i Meksyku. Jad gila jest silnie toksyczny i zawiera kilka substancji, które wpływają na układ nerwowy. Jednak nic się nie dzieje z jednym ukąszeniem, więc lepiej uciekać, jeśli zostaniesz zaatakowany.
Numer sześć. Rozdymki są znane ze swojej zdolności do nadmuchiwania się w celu ochrony przed drapieżnikami. Ponadto zawierają silną neurotoksynę o nazwie tetrodotoksyna, która znajduje się głównie w ich narządach wewnętrznych i skórze. Ta toksyna jest niezwykle niebezpieczna i może łatwo zabić trzydzieści dorosłych osób. Numer pięć. Dziobak to wyjątkowy ssak występujący we wschodniej Australii. Ma dziób podobny do kaczego i jadowite ostrogi na tylnych nogach. Używa płetw jako samoobrony i do zaznaczenia swojej dominacji w sezonie lęgowym. Jad nie jest śmiertelny dla ludzi, ale może powodować ekstremalny ból i obrzęk. Numer cztery. Astropecten irregularis to gwiazda morska występująca w Oceanie Atlantyckim. Ma długie, jadowite kolce na swoim ciele, które wykorzystuje do ochrony. Rozgwiazda może wyglądać niegroźnie, ale ma wystarczająco dużo jadu, aby z łatwością zabić inne zwierzęta morskie. I jej unikalny jad, tetrodotoksyna, na którą wciąż nie znaleziono antidotum, może również powodować silny ból i stan zapalny u ludzi. Numer trzy. Wąż tygrysi jest wężem występującym w południowej Australii i posiada silnie toksyczny jad, który może spowodować paraliż, a nawet śmierć, jeśli natychmiast nie jest leczony. To, co również czyni tego węża niebezpiecznym, to fakt, że są agresywne i łatwo gryzą w samoobronie. Są one uważane za jeden z najbardziej niebezpiecznych gatunków węży w Australii i są odpowiedzialne za większość zgonów z powodu ukąszeń węża. Numer dwa. Stożek geograficzny to jadowity ślimak morski występujący w regionie Indo-Pacyfiku. Posiada jadowity, przypominający harpun ząb radula, którym łapie ofiary. Jad jest złożoną mieszaniną toksyn, które mogą spowodować paraliż i śmierć człowieka. Są one uważane za jeden z najbardziej trujących gatunków ślimaków morskich i najlepiej trzymać się z dala, gdy go napotkasz. Numer jeden. Kostkomeduza to trująca meduza występująca w Oceanie Spokojnym i Indyjskim. Ma długie, jadowite macki, które mogą dostarczyć bolesne i czasami śmiertelne użądlenia. Jeśli dotkniesz tej meduzy, jad natychmiast powędruje do układu nerwowego i wpłynie na komórki skóry. Ból jest nie do zniesienia, więc wielu ludzi, którzy dotknęli tej meduzy, nie było w stanie wypłynąć na powierzchnię. Jakie jest najbardziej trujące zwierzę, z którym się spotkaliście? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.